Cześć, cześć wszystkim, tu Fr3sh, witajcie w kolejnym materiale wideo na moim kanale. Dzisiaj kontynuujemy serię moim klubem MFC Emmen w MFL. Troszkę dużo się działo, więc od razu przeskakujemy. I tak, w dzisiejszym odcinku podsumuję preseason. No to tak, rozegraliśmy troszkę ponad 300 spotkań w 7 dni. Czy to dużo, czy to mało, to zależy, kto jak na to patrzy. No to wychodzi tak mniej więcej 5 godzin na dzień, ale to nie jest tak, że ja siedziałem, klikałem cały czas czy coś, bo to tak naprawdę samo gra. Ja po prostu ustawiałem taktykę, zmieniałem taktyki. Jedną rzecz zmieniałem za każdym razem w poleceniach drużynowych. Więc często to wyglądało tak, że po prostu gdzieś w telefonie sobie klikałem raz na jakiś czas, co te tam 8 minut, czasem nawet rzadziej, jak mi się po prostu przypomniało. Nie siedziałem cały czas, chociaż zdarzało się, że oglądałem to. Pewnie myślę, że połowa tego czasu to było tak właśnie oglądanie, ale no to nie wyglądało tak, że 5 godzin w każdy dzień siedziałem czy na laptopie, czy tam na telefonie i oglądałem, no to nie. Mówię o tym dlatego, że niektórzy znajomi się pytają, czy dużo czasu trzeba poświęcić na MFL. Ja uważam, że niekoniecznie, aczkolwiek przed sezonem troszkę więcej, żeby znaleźć te jakieś taktyki na różnych rywali. Dobra, dalej. Jedna zmiana w składzie i w sumie dobrze się stało, że tak zrobiłem, ale o tym za chwilę. Sprowadziłem bramkarza, który teraz jest w sumie najlepszym zawodnikiem w mojej drużynie, ma 68 overalla. Zrobiłem to, bo jak grałem te mecze, zobaczyłem, że jednak bramkarz jest bardzo ważny i bez dobrego bramkarza ani rusz i to nie ma sensu. Planem było walka o playoffy, a bez dobrego bramkarza no, nie byłoby szans, więc sprowadziłem takiego od w sumie już zaprzyjaźnionego znajomego z MFL. Także niski procent, bardzo niski, tylko 1% za 68 overalla, no to super. Także no to ta jedna zmiana.
Dalej. Testowałem tylko jedną formację, tak jak wspominałem w wcześniejszym materiale, 4-2-3-1, ale w naprawdę wielu możliwościach i ustawieniach taktycznych. Naprawdę to było no, ponad 300 spotkań w tej formacji, ale zmieniane było wszystko od formacji ofensywnych po grę z kontry, wąsko, szeroko, z dośrodkowaniami, sam dribbling, naprawdę wszystko było. No wszystko nie, ale naprawdę było tyle możliwości, że już trochę wiem, gdzie moja drużyna jest dobra, gdzie słaba i jak to wykorzystywać i na jakich rywali. Także no, te testy w sumie uważam za dość pozytywne. I ostatnia taka informacja, zarejestrowałem klub w rozgrywkach ligowych i pucharowych. No i tu się trochę odwaliło, <laughs> tu się trochę stało, w sumie taki trochę prezent na święta można rzec, ale no nie byłem do tego przygotowany, więc trochę nie do końca się z tego cieszę, ale o tym za chwilę. Dobra, i teraz tak, zaczynamy omówienie taktyki pierwszej. To będzie moja główna taktyka. Nazwałem ją Czarne Konie, ponieważ skoro to ma być główna taktyka drużyny MFC Emmen, my jesteśmy czarnymi końmi, no to taka nazwa. I tak, testowałem ją na różnych przeciwników, na podobnych, na troszkę lepszych, troszkę gorszych i wychodzi na to, że ona będzie moją główną taktyką na podobnych przeciwników. Czyli jeśli ten overall drużyny będzie podobny do mojego, to będę z niej korzystał. I to wygląda tak. Zwycięstwa było 50%, remisów 20%, porażek 30%. Więc jest ok. 70% to wychodzi, że nie jest szansy, że nie przegram spotkania z podobnym przeciwnikiem, więc jest ok. Lepszej taktyki przez ten czas mi się nie udało wynaleźć, więc 70% jest w porządku. I tak, tutaj mam taką statystykę Expected Goals Difference, czyli to, i to już jest suma, to 7,91 i to jest w tych wszystkich meczach, ile uzbierałem. I to jest na plusie 7,91, czyli z tych wszystkich spotkań ich było 20, uzbierałem 7,91 na plusie, czyli to jest ok. Nie ma na minusie, czyli to nie było jakoś na farcie czy coś, po prostu rzeczywiście byłem lepszy. I tak, znacznie lepszy. I co to znaczy? Podzieliłem sobie to na takie trzy kategorie. Znacznie lepszy to znaczy, kiedy miałem od przeciwnika expected goals większe o minimum 0,50 od jego. Czyli jak ja na przykład miałem 1,02, on miał 0,50, no to ja miałem lepsze od to 0,52, no to ja uważam, że byłem znacznie lepszy, już to nie było przypadek żaden, tylko byłem już lepszy i takich przypadków miałem 7 razy, że miałem to expected goals, ten difference lepszy 7 razy, znacznie gorszy, czyli no to samo, tylko na odwrót, że kiedy przeciwnik był o te 0,50 tą różnicę lepszy ode mnie, to było 3 razy, 3 razy się zdarzyło, no i to były te właśnie 3 porażki. Znaczy tam było trochę inaczej też, czasem na farcie ja wygrałem, czasem on. I na styku. Na styku to jest to, jak to się mieściło między minus 0,50 a to moje 0,50. I takich było 10 spotkań, czyli połowa, ale jednak na plusie, tam na przykład 0,22, 0,40, na plusie ja miałem 7, a taki przeciwnik miał 3. I tu warto wspomnieć, że tu było dwóch przeciwników, że to nie był jeden ten sam, tylko tu grałem na dwóch i z jednym grałem 10 spotkań, żeby zobaczyć, i z drugim kolejne 10. Więc jest to dość miarodajne. Tak jak mówię, 70% i no w większości jednak jakby dodać te 7 razy, gdzie byłem znacznie lepszy i 7, gdzie no troszkę lepszy, to taka różnica ma, to jest 14 razy. Tak naprawdę 14 razy miałem ten expected goals difference lepszy na 20, więc to jest bardzo dobrze i uważam, że ta taktyka na podobnego przeciwnika może się sprawdzić. I tak, ostatnie takie statystyki to gole zdobyte to jest 1,4 na mecz, gole stracone 0,9 na mecz, czyli nawet bramki na mecz nie tracimy w tym ustawieniu z tymi instrukcjami, a czyste konta 25%, czyli co czwarty mecz czyste konto wychodzi, więc nie jest źle. Ale kiedy już przechodzimy do gry tą taktyką na przeciwnika takiego też podobnego w sumie, ale grającego wąsko, no to już to wygląda bardzo słabo. Może bardzo to dużo powiedziane, ale zwycięstwa tylko 10%, remisy 40%, porażki 50%, czyli no połowa szans, 50% szans, tak, że nie przegram z podobnym przeciwnikiem, więc to jest tak no trochę średnio. Dlatego z przeciwnikami grającymi wąsko będziemy próbować coś innego. Najprawdopodobniej inną taktykę, a to o tym za chwilkę. I tu już nie podawałem żadnych statystyk, tu nie było sensu, bo na pewno nie będę grał z przeciwnikiem wąsko, więc tu już nie szukałem żadnych statystyk. Teraz taktyka cross-taka. Śmieszna nazwa, to jest po prostu tiki-taka, ale z dośrodkowaniem. To I tu podziękowania dla Łukasza z grupy. On tam próbował jednej swojej taktyki, podesłał na grupie i ja próbowałem różnych wariacji, <laughs> różnie tam zmieniałem, czy tam dribbling, czy dośrodkowania właśnie. I zobaczyłem w pewnym momencie, że ta wersja z dośrodkowaniami jest bardzo dobra, bo z trochę lepszym rywalem, czyli już inaczej, bo wcześniej te czarne konie były na podobnego, a tu z troszkę lepszym mamy zwycięstw 50%, remis 20, remisów 20 i porażek 30, czyli 70%, znowu 70%, tak, ale z trochę lepszym. I jak próbowałem innych taktyk, czy tych czarnych koni, czy tam jeszcze innych, no to z trochę lepszym to tak nie wyglądało. Zawsze było poniżej 50, a tu samych zwycięstw jest 50%, więc no to ta taktyka zdała egzamin. I expected goals difference też na plusie 5,06. Tam by było troszkę więcej, bo tam mi się trafiła czerwona kartka i w tym meczu było chyba minus 4, także no trochę to obniża tą sumę tutaj, ale i tak jest na plusie i to dość, dość dużo. I tak, znowu znacznie lepszy według tego expected goals difference, według mojego uznania, byłem 10 razy, aż 10 razy, to jest dużo. Znacznie gorszy 4, no i to na styku było takich 6 spotkań, ale jednak więcej było na moją korzyść. Jakby tak już patrzeć tak skrupulatnie, to jednak na moją korzyść. Gole zdobyte 1,15 na mecz, gole stracone 1, czyli tu jest bardzo niewielka różnica i to właśnie często było tak, że w tej taktyce mogłem wygrać na przykład 2-0, a potem przegrałem 3-0, albo wygrałem 3-0 i przegrałem 2-0. I to taka trochę taktyka, no jak wyjdzie. Jak wyjdzie dobrze, no to jest zwycięstwo i to czasem wysokie, a jak nie wyjdzie, to zdarzy się i 3-0 w plecy, więc tak to wygląda. No i czyste konta aż 30%. No także no jest to dość, wydaje się taka trochę defensywna taktyka, ale nie do końca. Po prostu ona jest oparta na wysokiej linii obrony i na takim odbiorze dość agresywnym. I nie będę podawał tu innych statystyk, jak grałem tą cross-taką na innych przeciwników, bo też nie będę grał nią, będę grał na trochę lepszych rywali cross-taką. I teraz tak, przechodzimy sobie do taktyki, gdzie to my będziemy gorsi, gdzie to my będziemy tym underdogiem. I teraz tak, taktyka underdog przeciwko trochę lepszemu, czyli tak jak teraz była ta cross-taka, I wychodzi 40% zwycięstwa, 20 remisy, porażki 40, czyli tu jest 60%, tam było z cross-taką 70%. I tak właśnie myślę, że będę częściej używał tej cross-taki na troszkę lepszych. Expected goals difference jest tylko 0,23. No dlatego, że właśnie ta taktyka underdog jest całkowicie oparta o dobre ustawienie w defensywie i grę z kontry. To naprawdę jest ustawienie max szerokość, gramy długie piłki do przodu i dośrodkowujemy. To jest no, bardzo gra z kontry. To nie jest autobus całkowicie, bo nie stoimy tak bardzo nisko, ale jednak jest no, dość nisko. I to jest oparte no, na kontrze, więc i tak, że mamy trochę na plusie, to i tak jest dobrze. I tak, znacznie lepszy tylko dwa razy to expected goals difference. No tak jak mówię, dlatego, że my się bronimy i kontrujemy. Znacznie gorszy trzy razy, więc więcej razy to expected goals jest wyższe dla przeciwnika. I na styku 4 do 1, więc jednak te takie na styku troszkę jednak dla mnie. Więc jest to jakby to dodać, to jest 6 do 4 na moją korzyść, więc nie jest źle. Ale ta taktyka jest, ja bym powiedział, znakomita, jeśli już gramy na dużo lepszy zespół, bo popatrzcie tutaj. Tutaj mamy tak, zwycięstwa 80% z dużo lepszym przeciwnikiem. Jak ja to zobaczyłem, to to po prostu to było niemożliwe. 80% na dużo lepszego przeciwnika i 20% porażek. No zdarzy się, no bo to jest dużo lepszy jednak i jeśli on, no on ma więcej sytuacji i jeśli wykorzysta je, no to wygrywa po prostu. No ale ta taktyka na dużo lepszych jest po prostu genialna. Expected goals difference sumowane jest też na plusie, niewiele, ale też. I tak, tu jest ciekawa sytuacja, bo znacznie lepszy ani ja, ani on, mój przeciwnik, nie był. Ani razu. Ani razu on nie był lepszy, ani razu ja. Wszystko to jest takie naprawdę na styk. To jest wszystko na styk, po prostu tak jakby te kontry były naprawdę zabójcze. Naprawdę takie jakby były zabójcze. I co? Na styku 2 do 3 dla przeciwnika, więc tak naprawdę w tych expected goals to on był lepszy, ale tam kilka meczów po prostu tak wyszło, że miałem dużo więcej niż przeciwnik, więc tak wychodzi, że jest na plusie. I tak, teraz jeszcze gole zdobyte, stracone i czyste konta. No to dużo strzelamy w tej taktyce, bo dwa na mecz i to przeciwko dużo lepszym to jest super. 1-4 tracimy, więc to jest trochę dużo, ale jednak no, są dużo lepsi. No i czystych kont tu nie ma, tu jest 0%, tu po prostu kto więcej strzeli, czy oni tym zmasowanym atakiem, czy my z tych kontr. No tak to wygląda, ale no jestem chyba najbardziej zadowolony z tej taktyki.
Szczególnie, że tak jak zacząłem na początku filmiku, coś się stało, o czym się nie spodziewałem się tego, ale o tym już naprawdę za chwilkę, bo chcę tylko skończyć te statystyki i przelecieć już do MFL-a. I tak, ostatnia statystyka jest dość ciekawa, szczególnie, że w każdej tej taktyce, którą pokazywałem, czy to czarne konie, krostaka, czy underdog, we wszystkich gramy ostro. Gramy najostrzej jak się da. No i przetestowane zostało to i wychodzi mi, że co 16 spotkań równo otrzymujemy czerwoną kartkę. I czy to jest dużo, czy to jest mało? Ja uważam, skoro mamy w lidze 22 spotkania, do tego jeszcze jest puchar, ale no mniejsza z tym, to wychodzi, że dostaniemy jedną bądź dwie czerwone kartki na cały sezon. I jeśli to ma pomóc, żebyśmy uzyskali lepsze wyniki, to ja jestem skłonny zaryzykować i będę grał ostro, szczególnie, że już nie mam czasu wypróbować tej wersji z normalnym odbiorem piłki, mniej agresywnym. Nie mam czasu, bo gdybyśmy mieli jeszcze tak z 2-3 dni, to pewnie bym wypróbował, bo teraz to już nie ma sensu, bo tu praktycznie są święta, a żeby to było miarodajne, to ta próbka też by musiała być, no tak, no może nie 300 spotkań, ale tak z 200. Więc już nie ma sensu, po prostu zostaję przy tym 16 spotkań, to jest ok, to jest jedna albo dwie będą, damy radę. Dobra, lecimy do MFL-a i powiem, co się stało, co to za niespodzianka mi się trafiła. Polony MFL. I tak, niespodzianka, jaka mi się odpaliła, to jest taka, że w nagrodę, no nie wiem, czy w nagrodę. Ogólnie ja kupowałem klub w dywizji Stone, czyli w tej wyższej niż Ice, w tej siódmej. I to było pod koniec sezonu. Ja tam praktycznie nic nie mogłem zrobić, nie mogłem już nikogo sprowadzić do klubu, nic. Po prostu no dograłem to, po prostu była dobra cena, więc wziąłem. Zawsze to wyższa dywizja. Myślałem, że może mi się jakoś uda no, obronić przed spadkiem. No nie udało się tam. Miałem chyba 7 spotkań, jedno zwycięstwo, 6 porażek. Tak to wyglądało, więc spadliśmy z 11 miejsca. No i co? I no ja byłem pewny, że zagram w tym Ice, w tej niższej lidze. Przygotowałem skład pod ten Ice, ale dość taki mocny Ice. Chciałem po prostu wyjść, próbować zawalczyć o to trzecie, może drugie miejsce i w playoffach wywalczyć awans do Stone. No a dzisiaj się skończyła rejestracja składów klubów do rozgrywek i jakoś w godzinach wczesnopopołudniowych już można było zobaczyć ligi. I ja patrzę i widzę Stone League 34.
I od razu zrozumiałem, co się stało, bo czytałem ich wpis na Discordzie jakiś tydzień czy 2 tygodnie temu, tydzień to chyba było, że ze względu na to, że jest zbyt mało klubów w dywizjach Ice, i tam w ogóle nie tylko, bo też były przypadki, że na przykład z Iron, tam Gold, Silver, tam takie różne rzeczy. Po prostu nie każdy spadał. Po prostu patrzyli według rankingów, według overalli i po prostu ktoś dostał tak jakby wilczy bilet, po prostu drugą szansę. No ale ja nie myślałem, że to będę ja. No po prostu naprawdę, ja byłem przekonany, święcie przekonany, że to był spadek, to było praktycznie, no bo ja byłem na ostatnim miejscu, bo to 12 nie mieliśmy, bo ktoś stracił licencję. Ja byłem na ostatnim miejscu, ja byłem pewny, że spadłem, że to nie ma szans się utrzymać. A tu jednak dzisiaj patrzę i widzę ten Stone. I tak, ogólnie to jest dobra wiadomość. Tak ogólnie, gdybyście wy mieli kiedyś taką sytuację czy coś, to jest dobra wiadomość, ponieważ wartość waszej licencji jest wyższa. Zawsze chcący sprzedać licencję, teraz mogę ją sprzedać, no teraz to na pewno na tym nie stracę. Teraz to nawet jestem w stanie na tym zyskać, bo klub jest w lepszej sytuacji i w ogóle. Tylko problem jest taki, czy ja się utrzymam, <laughs> bo ja przygotowałem skład pod Ice i teraz przyjdzie mi grać w Stone. I na razie przejrzałem sam ręcznie wszystkie drużyny, ale czekam, jak będzie zupdate'owana ta strona, którą podawałem Wam i która jest też w linku do projekcji, do przewidywań na sezon. Tam jest podana siła każdego w lidze, także każdy sobie tu może zobaczyć, jak wygląda najlepsza jedenastka, szesnastka i to wszystko. Więc na razie to ręcznie tak popatrzyłem i wychodzi na to, że tylko jedna drużyna jest gorsza ode mnie. Także widać, że jest gorsza. Jedna jest troszkę lepsza, więc gdyby mi się udało jakoś w te 2 dni jakichś zawodników podpisać, no to może będę lepszy od dwóch drużyn. No i taki jest plan, żeby chociaż tyle, bo nie mamy jednej drużyny, czyli wychodzi, że ktoś się nie dopisał, nie zarejestrował, więc plan minimum to będzie 9. miejsce, ale to jest minimum i w playoffach po prostu wywalczyć utrzymanie. No ale no będę celował w to 8, ale to będzie naprawdę ciężko. Jak ja zobaczyłem te drużyny, jak oni tu mają zawodników, to taka pierwsza szóstka to w ogóle oni są oderwani. Oni mają zawodników samych uncommon, nawet kilku rare. To z nimi to nawet nie ma czego szukać. Chyba że ta moja taktyka underdog da mi parę remisów u siebie. Na to liczę. No ale to i tak nic mi więcej nie da. Ja myślę tak realnie to 9. miejsce to no jak będzie 8, to będę szczęśliwy. To naprawdę, to nie dość, że będzie trochę więcej pieniędzy, tych MFL. No a propos pieniędzy, to też to z tego się nie cieszę, bo w tym ICE mógłbym pewnie więcej zarobić, bo celowałbym w wyższe lokaty. I teraz zobaczymy, ile tu mogę dostać. I to jest tak, no to na te pierwsze miejsce to nawet nie patrzę. Patrzymy od ósmego. 2600, 2300, 2100. No myślę, że 11, 12, no to mogę być spokojny, ale 200, 2300, 2600 maksymalnie. No a tam mogłem liczyć na, no może nie tak, że pewne, ale tak 4000, 3, 3 to myślę, że spokojnie, a tu myślę, że maksymalnie 2600. Więc wartość klubu wyżej, ale taki miałem plan, żeby jak najwięcej tych MFL-ów zebrać, no to raczej się nie powiedzie. Zobaczymy, jak pójdzie w pucharze. Puchary dopiero też zostaną rozlosowane 27 bodajże. Więc może tam by się udało chociaż jakieś 1000, 2 uzbierać, więc no jest mała aktualizacja, zmiana planów. Nie planuję uzbierać 9000, bo to jest po prostu niemożliwe w tym sezonie, na to, co mi zostało dane. Planem jest, żeby uzbierać 4 jakoś, bo mam 1000, lekko ponad, bo dostałem jeszcze z kalendarza adwentowego, także mieć 5. I te 5 utrzymać i zagrać jeszcze jeden sezon i tylko tam się już przygotować, gdyby się udało utrzymać w tym stanu, już tak się przygotować, wynająć tych zawodników lepszych i minimum 5 wtedy pozyskać i już mieć 10 i wtedy kupić paczkę tą za 10 z jednym piłkarzem i powoli robić ten skład i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. No na ten moment tak. I ja staram się podpisać tutaj już kilku, ale to wątpię. Też dałem dość niskie procenty, znaczy jak na mnie to wysokie, ale to są ogólnie niskie. I zobaczymy. Zobaczymy, czy ktoś przyjmie, no chociaż jedną ofertę albo dwie jakby przyjęli, to już by było ok, bo ja mam teraz na ten moment trzech zawodników uncommon. Jeden wypożyczony i dwóch to jest moich, jeden mi z paczki się trafił, a drugiego kupiłem, tak możecie pamiętać, także mam trzech. Jakby jeszcze trzech dostać, trzech wypożyczyć i mieć sześciu, to myślę, że o to dziewiąte miejsce mógłbym spokojnie walczyć, a nawet o ósme. Więc taki jest plan, jakieś trzech, koło 70 wypożyczyć i walczyć, nie? I mam nadzieję, że ta taktyka underdog się uda, że to ona mi przyniesie punkty, jakieś remisy czy coś takiego.
I co? Będę kończył, nie ma co przedłużać. Dużo się działo w ten tydzień, ale bądźmy dobrej myśli. Będzie dobrze. Z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia chciałbym Wam wszystkim życzyć przede wszystkim spokojnych, zdrowych, radosnych świąt spędzonych w gronie najbliższych. Aby te święta były dla Was udane. I co? Dla tych, którzy zaczęli grać w MFL, życzę, aby ten sezon, ten pierwszy sezon był dobrze zapamiętany, żebyście się dobrze bawili. I co? Słyszymy się za tydzień po pierwszych meczach ligowych i zobaczymy, czy będę czyścił to dno, czy jednak gdzieś tam koło tego 8., 9. miejsca się zakręcimy. I życzę Wam powodzenia, a tym, którzy jeszcze nie zagrali, ale obserwują tą serię, abyście obserwowali, abyście co tydzień wpadali, oglądali i może za miesiąc postanowicie sami kupić swój własny klub w MFL i może, kto wie, spotkamy się na tych wirtualnych boiskach. No i co? Ode mnie to tyle. Trzymajcie się. Cześć!